Słuchajcie, moi drodzy, jestem właśnie u dealera K T M w niemieckim Bayreuth i szok. Wszedłem pooglądać i kupić może Rally City do mojego dwanaście dziewięćdziesiąt, a trafiłem na nowe trzynaście dziewięćdziesiąt. Stoją tutaj w wersji R i S oraz w wersji S Evo. A co najlepsze, te sprzęty są dostępne od ręki. Można po prostu przyjechać i kupić. Zacznijmy od R-ki. trzynaście dziewięćdziesiąt Super Adventure R wygląda całkiem potężnie. Jest nowa lampa, nowy silnik, większy. Cena tutaj w Bayreuth dwadzieścia jeden tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące euro. Obok stoi wersja S A S Evo. S K Evo kosztuje dwadzieścia trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery tysiące euro. Tanio, nie tanio, nie wiem, ale jest dostępne od ręki. Rzeczą, która mnie zaskoczyła, to zmiana biegów w S Evo. Nie ma standardowego jedynka w dół i dwójka w górę i tak dalej, tylko jest wszystko w górę. Wrzucenie na sam dół powoduje włączenie trybu parkingowego. Nie wiem, jak to będzie wyglądało w praktyce. Pewnie będą mieli jakieś zabezpieczenie przed przypadkowym wciśnięciem trybu parkingowego podczas jazdy. No ale taka nowość. Jedną z dwóch ciekawych rzeczy, które dowiedziałem się podczas prezentacji, było
So, yeah, you can make
It's a touch display.
to, że system, jaki oferuje K T M, jest
there.
Wow.
systemem, który nie potrzebuje połączenia z telefonem. Mapy i nawigacja, która jest dostępna, jest systemem offline. To działa za pomocą wewnętrznego G P S-a.
And now in the drive mode you can uh, configure your, at the S model, your damping side too.
Mm-hmm. Yeah.
Uh, we can go on the rally. You can make it with touch or you go on the,
Yeah, very nice. And it's much, much clearer.
yeah.
And this, this um, Evo has a tech pack or?
This uh, now is the demo mode for the first uh, start.
Yeah, so you have it, but it's normally without tech pack, you, you need to buy.
Yeah, yeah, yeah.
Ah, so it's, so it's offline service.
Your maps, they are yet now is
Wow, that's... Ah, Jesus, no.
mm,
Ah, here is plus minus, so it's not...
yeah.
It's not like...
The this is the main menu.
This is the main menu, so and you right now can choose right, info, car, navigate.
Yeah, you can choose. Yeah, and you can go then in, in this right.
Mm-hmm.
There you have your driving mode.
Yeah.
Then you can adjust the driving mode.
Yes. So this, uh, how much sleep, uh, traction control and so on.
Yeah, it's
This is
what A B S, traction control, uh, A M T, how it has, uh, will be shifting.
Schalt mode. So it's a, for it's for.
The, the shift, yeah, it's for the A M T.
Uh,
Yeah, for the, so you can make, yeah, you can make it uh, a little bit sportive, a little bit less the normal one.
oh, so it's a, an extra option. Mm. Okay. Yeah, this is engine brake.
Engine brake. Yeah.
What is that engine brake?
Yeah, you can take your engine brake a little bit more. When you go from the throttle, it brakes more from alone from the engine, and you go less.
Ah. It's like truck with this uh, retarder.
<laughs> Yeah.
<laughs>
So the thirty ninety Duke has it also. Then you have, this is preload, this is for, for and this is damping.
A preload, this is from standard, also standard anti-dive. Ah, this is this new function where it's preventing from diving.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay, cool.
Hill hold control.
This is, but this is hill controlled. It's a it tech pack part of, okay.
Yeah, it's an optional.
And also this anti-dive, I think.
Yeah, the anti-dive, you see here where the D is, it's a D demo mode.
Ah, so okay, understand.
So, yeah, preload. Also, we can change.
Mam nadzieję, że ta krótka prezentacja pozwoliła Wam spojrzeć nieco inaczej na te dwa świetne motocykle. E, trochę inaczej niż prezentacje na targach albo w katalogach lub jakichś materiałach promocyjnych. E, motocykle są dostępne, także piszcie w komentarzach, czy przyjeżdżacie już, czy dopiero za tydzień.